Cześć wszystkim, witam na moim kanale. Dziś na warsztacie jest B M W z serii pięć pięć dwa osiem i X, czyli dwulitrowa benzyna z turbodoładowaniem, z napędem na cztery koła. Co dzisiaj będę robił? Dzisiaj będę robił rozrząd w tym samochodzie. Auto ma prawie sto sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, łańcuch już jest rozciągnięty, trochę już go słychać, więc najwyższy czas na wymianę. Tak to wygląda pod maską. Jest co robić przy wymianie rozrządu w tym samochodzie, więc się biorę za pracę. Oczywiście przy wymianie rozrządu przy okazji będę wymieniał łańcuch napędu pompy oleju z kołami zębatymi, ze ślizgami, z napinaczem, bo to jest jakby główna bolączka tego silnika. Więc przy okazji rozrządu zrobimy dwa w jednym. Ok, biorę się za pracę. Trochę czasu minęło. Jak widzicie, tutaj jest trochę rzeczy zdemontowanych. Miska oleju, pokrywa zaworów, dolot, filtr powietrza, półosie, przedni dyferencjał, miska, pasek, koło pasowe, odma. Także jest tego trochę. Tutaj jest stary rozrząd. I zobaczcie, co tu się z nim działo. Generalnie łańcuch jest rozciągnięty, ślizgi są wytarte. Zobaczcie. Chyba widać. No i co, te wszystkie elementy rozrządu trzeba wymienić. Oczywiście uszczelniacz wału korbowego z przodu z automatu też się wymienia profilaktycznie. No i tu jest jeszcze coś takiego jak napęd pompy oleju. To jest dość istotny element. Przy okazji rozrządu ja to zawsze wymieniam. Dlaczego? Dlatego, że te łańcuchy generalnie są wadliwe. Po pierwsze się rozciągają, po drugie koła zębate w tym napędzie się dosyć mocno zużywają i to nawet przy niskich przebiegach. Ale są też takie przypadki, że na przykład silnik wyje. Wyje tak jakby startował samolot i wtedy to jest właśnie problem napędu pompy oleju. Te łańcuchy, szczególnie w pierwszych rocznikach produkcji tego silnika, potrafiły się zacierać do tego stopnia, że mm, można było je praktycznie pionowo postawić. Normalnie łańcuch jest luźny, natomiast niektóre potrafią się po prostu zapiec, zatrzeć. No i tak to wygląda. Jest tych elementów trochę. Tutaj zobaczcie, już jest wymieniony rozrząd. Założone są blokady.
Także teraz muszę to wszystko poskładać do końca. Jeszcze parę godzin i będzie temat zakończony. Tak to wygląda. No dobra, biorę się dalej za pracę. Auto już jest poskładane, jazda testowa wykonana. Wszystko jest w porządku, silnik cicho pracuje. Także można dzwonić do klienta, żeby odebrał samochód. Jeszcze tylko powiem, co zrobić, żeby przedłużyć żywotność tego rozrządu i w ogóle tego silnika. Przede wszystkim regularna, częsta wymiana oleju. Co dwanaście tysięcy, maksymalnie piętnaście tysięcy. Inaczej po prostu ten rozrząd szybko się zużyje, no i będą duże koszty. Generalnie zasada jest taka, że jak ktoś dba o samochód, to później ma mniejsze wydatki. I to się sprawdza. To wszystko w tym temacie. Dzięki, trzymajcie się, cześć.